Witam wszystkich w stolarni w garażu. Dziś na warsztat zawitała frezarka górnowrzecionowa, tak zwana krawędziówka firmy RYOBI. Ktoś się zapyta dlaczego. Dlatego, że jak widać na ścianie posiadam większość elektronarzędzi firmy RYOBI. Nie będzie problemu z kupnem następnej ładowarki, następnych baterii, tylko będę wykorzystywał te, które mam. Cóż mogę o niej powiedzieć? Na pierwszy rzut oka. Waga tej frezareczki to jest 1,30 kg. Więc jak na frezarkę jest naprawdę lekka. Oczywiście to jest waga samej frezarki bez baterii. Metkę ściągniemy, niepotrzebna. Posiada ona diodę LED, która podświetla nam miejsce pracy, co będzie można później zobaczyć. Obsługuje ona frezy o trzpieniu 6 mm i 6,36 mm, czyli tak zwane 1/4 cala. Wygląda zgrabnie. Podstawa naszej frezarki to jest plastik przeźroczysty, poliwęglan o grubości 6 mm. Oczywiście jest to model R18RT. Obroty tej frezareczki to jest 29 000 obrotów na minutę. Wyprodukowana w 22 tygodniu i w 2018 roku. Z tej strony mamy nasz włącznik, wyłącznik, a z tej strony mamy blokadę wrzeciona, by nam umożliwić wymianę frezu. Tu oczywiście mamy klips, po zwolnieniu którego możemy sobie naszą frezarką regulować głębokość. Z tej strony jeszcze mamy miareczkę. W dodatku powyżej tego naszego kółeczka, którym regulujemy, mamy też wypisane od 0 jest 0, 0,4, 0,8, 1 i 0,2. Więc możemy sobie regulować wysokość, czy w tym momencie już głębokość, na którą chcemy frezować. Oczywiście później blokujemy, stabilnie nam całość się trzyma. Ja założę sobie na szybko frez i wykonam kilka frezowań. Całość dostajemy zapakowane w takim oto pudełeczku. Tu mamy naszą frezarkę. Do tego mamy przekładnicę równoległą, dwa pręty, jeden frez palcowy, druga tulejka. To jest akurat 6 mm, czyli we frezarce jest 1/4 cala. Tu mamy motylki do naszej przekładnicy, kluczyk do demontażu freza.
Ja oczywiście użyję baterii 5-amperowej, więc tak w całości oto wygląda nasza frezareczka z naszą przekładnicą. Przekładnica jest jakiś odlew, nie są żadne blaszki, więc powinna być w miarę stabilna. Ja sobie wezmę kawałek jakiegoś materiału i tą frezareczką wykonamy kilka frezowań. I tak oto wygląda nasz roweczek. Co muszę przyznać, trzeba wyćwiczyć sobie rękę i mocno, stabilnie trzymać, bo jednak są obroty i jednak ona nam troszkę podskakuje. Jak na frezarkę 18V oczywiście. Ja zmienię sobie frez i przejdziemy kilka krawędzi. Założony mam frez łożyskowy, profilowy. Przejedziemy sobie na kilku różnych materiałach. Zobaczymy, jak się sprawuje. Spróbujemy płytę wirową, laminowaną, osiemnastkę. Kawałek kantóweczki bukowej.
I tego to wygląda praca frezarką krawędziową firmy RYOBI. Jak można było zauważyć na filmie. Jedyny minus tego to to, że nie ma tu żadnego podłączenia pod odciągu i no niestety musimy się liczyć z tym, że po każdym frezowaniu krawędzi będzie czekało nas sprzątanie większe niż zwykłą frezarką, bo tamte niestety większość frezarek posiada odciąg trocin. Mała, zgrabna, poręczna. Do lekkich nie należy, bo są lżejsze od niej. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, kupując innej firmy taką frezarkę zasilaną bateryjnie, czy to 18, czy to była 12, musiałbym zakupić i dodatkowe akumulatory, i dodatkową ładowarkę. Dlatego padło na firmę RYOBI. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnej realizacji. Cześć!